Mówi się, że najważniejsze jest to, co we wnętrzu. A co z powierzchnią? Powierzchnie otaczają nas zawsze i wszędzie. Kształtują postrzeganie otoczenia, w którym żyjemy. Każdy budynek, na który patrzymy, każde pomieszczenie, do którego wchodzimy, to powierzchnie są pierwszą rzeczą, która zachęca nas do pozostania lub też nie. Powierzchnie to znacznie więcej niż kolor na ścianie. Powierzchnie otaczają nas i chronią naszych najbliższych. Wydobywają prawdziwy cel budynku. Są wyrazem wartości i przekonań ich twórców i właścicieli. Powierzchnie inspirują swoim pięknem, budzą w nas potrzebę ich dotknięcia, ukształtowania, zmiany, pokochania. Budynek bez właściwych powierzchni staje się jedynie bezdusznym pudełkiem. Skąd o tym wiemy? To właśnie powierzchnie są mocą napędową naszych działań już od stu dwudziestu pięciu lat. Rozumiemy je lepiej niż inni i nie zamierzamy zaprzestać dalszego ich poznawania. Dlatego stale się rozwijamy i nie spoczywamy na laurach. Tę pasję dzielimy z naszymi partnerami i klientami na całym świecie. Chcemy towarzyszyć wszystkim tym, którzy powołują powierzchnię do życia. Chcemy być dla tych, którzy kształtują powierzchnię własnymi rękoma, tworząc indywidualne rozwiązania i lepsze przestrzenie do życia. I dla tych, którzy poszukują partnera rozumiejącego, jakie znaczenie może mieć powierzchnia. My w Caparol jesteśmy po to, aby tworzyć powierzchnie trwałe, inteligentne i piękne. Przyświeca nam jeden wspólny cel – redefiniowanie powierzchni. Caparol. The Power of Surface.